Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z Farming Simulator 2019. Jest ze mną Pablito Bankrut. Jest ze mną Pablito Bankrut, mówię, nie?
Już nie bankrut.
Już nie bankrut. Wytłumaczyłem mu, na czym polega, jak ta piramida finansowa. <laughs>
Już nagrywasz? Nie.
Tak, nagrywam.
A, ujej.
Nie stresuj się.
Ja się nie stresuję.
Wytłumaczyłem mu, spłacił cały kredyt.
Jadę przez pole.
Tu leci. Pokażę wam, kupił sobie już maszyny, tak jak ja mu doradziłem. Spłacił cały kredyt. Ma maszyny, ma do siania, ma do orania, ma wszystko. Ma duży kombajn, bo ma duże pola. Znowu te lagi jak nagrywam, no trudno. Jakoś to przeżyjemy. No zobaczymy. I cały kredyt spłacił. Więc dla mnie to jest gituwa, Elwina. Zmieniłeś nazwę <laughs> i kolor tego, farmy.
No i bankrut nie ma. Tak. <laughs>
Miałeś być różowy za karę.
O, no to już zmienię.
Nie żartuję.
Nie no, kara musi być.
Kara musi być.
Tak mi to.
Ej, jadę tym twoim kombajnem na twoje pole.
Dawaj! Dobra, pociągnij.
Nie wiedziałem, że pod ten kombajn może taki duży header podłączyć.
A, widzisz, człowiek się całe życie uczy, a i tak umiera głupi.
Już na ten kombajn to przyczepa by się przydała, żeby to ciągnąć.
No i żeby od razu ładowało.
No, najważniejsze, że nie masz tego kredytu. To dla ciebie było mordercze w tamtym
To była
V1, jak to się nazywało, tak? <laughs>
ta katorga to była.
No. Nagrywam odcinek taki trochę na zapas, tak naprawdę troszeczkę z tyłka, bo nie może mnie nie być przyszły cały tydzień, jeżeli chodzi o YouTube, bo dziecko mi się rozchorowało i no nie będę miał jak, nie ukrywam, nie będę miał jak wejść na komputer chyba.
Pam, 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 pam.
Dlatego nagrywam na zapas. Daleko masz od tego sklepu.
A i tak będę teraz rzadko kupował.
No, mówię ci, najpierw sobie ze 3 razy to pole zasiej, zbierz, zasiej, zbierz. Będziesz potrzebował, to ja ci wapniarkę pożyczę.
Na razie spokojnie. Powoli do celu.
Zobaczysz, że jeszcze będziesz najbogatszy, jak ja ci tu wszystko wytłumaczę. Jak będziesz miał dużo czasu, żeby grać, to będziesz najbogatszy.
Czy ty jedziesz przez pole, czy mi się wydaje? Nie.
Nie, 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 no coś ty. Tutaj ładnie drogą.
Dobra, z drogi. Ja ci zjeżdżam z drogi. O kurde.
Wiesz, na kogutach lecę. To nie ma ten. Ty, a masz tutaj w tym ciągniku przedni zaczep? Bo ja nie widzę.
Nie mam, nie mam. Niestety nie mam.
To co ty za ciągnik kupiłeś? Jak ty chcesz tym siewnikiem siać, jak on potrzebuje ciągnik z przednim tym?
Nie wiem, kupiłem stary.
Oj, młoteczku. <laughs>
Zbiorę to pole i ciul.
No jak zbierzesz to pole, to będziesz musiał wymienić ciągnik na ten, żeby mieć przedni zaczep, żeby móc... Chociaż ty coś mówisz o ziemniakach, tak? Ale ziemniaki też potrzebują przedniego zaczepu. Ej, wiesz, że nie mogę przez most przejechać?
No nie gadaj.
No nie mogę. Przednie koła mi się podniosły, ale dobra, już przejechałem. Normalnie mi się... Porysowałem ci cały header.
Dobra, weźmiemy szpreja, będziemy malować.
Spray, ale to amelenium tego nie pomalujesz.
Ble. To amelino.
To je amelinowe, tego nie pomalujesz. O, pociąg jedzie z daleka.
Idzie pociąg z daleka.
O, już prawie dojeżdżam do twojego pola. Ja, sąsiedzi pewnie zobaczyli, że sprzedałeś pola, znaczy sprzedałeś, zbankrutowałeś. To mówią, a teraz go kupimy. A to dupa. <laughs>
Zagrałem na losie. Czekaj, to teraz wezmę tego głębosza.
To co, puszczać ci tego pracownika?
No, na razie to sam sobie będę ogarniał z tymi botami.
No, zobaczysz teraz, to będziesz rekinem finansowym.
Rekin biznesu i perła przedsiębiorczości. <laughs>
<laughs> Dobra, to ci go tu zostawiam.
Subcio.
Spadam do siebie.
Oki. Ja sprzedam ten ciągnik, kupię jakiś nowy.
Jak już nim tak jeździsz, to trochę kasy na nim stracisz.
On kupił zaciągnik, on kupił jakiegoś średniego tutaj.
Znaczy on na siebie, mam nadzieję, że zarobi.
Bo tutaj był za 112 tysięcy, wiesz? Żeś kupił niby... Nie, tańszego. 2000 tańszego kupiłeś, a tu miałeś Steyr? Steyr?
Tara.
Steyra. No tutaj kupiłeś stara, a tu jest Steyra. Taki biało-czerwony. I on ma przedni zaczep. To tego sobie najwyżej kup.
Ma pszenicę.
Albo Valtra za 175, on jest już fajny. Że wtedy jak miałeś pieniądze, teraz już pieniędzy nie masz. Ale znowu musiałbyś wziąć kredyt. A ty kredytu na razie nie chcesz brać, prawda?
No, no.
No, no.
No, no, nie wolno.
No, kredyt spłacony.
A zobaczycie, jeszcze będę jeździł czołgami po polu.
Tak. Modyfikacje wejdą pewnie jutro, pojutrze. Bo ja je dopiero ściągnąłem, tam jest ponad 800 mega. Niby niedużo, nie? 800 mega. Ale ja każdy plik muszę pojedynczo wrzucać.
Uuu, to najgorsze.
Muszę przejść na swoje włości. Wiem, nagrywam w nocy, nie wiem, czy wy wszystko widzicie, bo ja też nic nie widzę, bym powiedział to inaczej. No ale Pablito odbił się od dna, taki będzie.
Kurwa.
Ja już mam nawet ten, nie przeklinamy, nie? Mam tytuł na film. Pablito odbija się od dna. <laughs>
No, coś w tym jest, coś w tym jest.
Drugie dno, czy jak to nazwać?
Pablito odbija się od dna.
<laughs> Może być, nie?
V2.
Mnie to zaskoczyło, że ten Doc mimo wszystko też miał przecież bankruta tak naprawdę. Ale to chyba też, wiesz, to dało mu to, że kupił niepotrzebnie tamtą własność, która w ogóle pola nie miała.
No tylko, że...
Postawił tam sobie gospodarstwo, które też generuje koszty.
No właśnie.
No i wiesz, to jest właśnie błąd początkujących graczy. Trzeba się cieszyć z tego, co się ma, a nie od razu kupować wszystko. Ewentualnie robić tak jak Fioletowi. Fioletowi nie znam tych ludzi, ale bardzo mi się podoba ich podejście do gry. Cały czas na kontraktach jadą. <coughs> Wiesz, zarabiają pieniądze i kupują maszyny. Wiesz, że oni nie mają żadnego wynajętej maszyny, żadnej? Żadnej maszyny nie mają wynajętej.
No to bardzo ładnie.
No, świetnie.
A oni tam przypadkiem kurnika nie mają? Czy mi się wydaje?
Mają kurnik, tak, jajka wożą.
No właśnie. O właśnie, to dlatego mają tyle też hajsu. A przy okazji robią kontrakty i to się bardzo opłaca.
A przy okazji mają jajka.
Ja <laughs> przy okazji mają jajka.
A przy jajkach jest sporo... Tak. A sporo roboty jest przy jajkach.
No na pewno. Jedzie pociąg? Nie jedzie pociąg.
Tak, właśnie, sprawdzaj ten pociąg, bo on cię już nieraz tam...
Już 4 czy 5 razy, kurde, dostałem ten pociągiem po twarzy. Nieprzyjemna sprawa.
Nie wiem dlaczego, ale zawsze jak biorę opryskiwacz, to mi się podnosi to wszystko do góry. Dobra, załadowane, teraz... Ja drzewo zaczynam ładować, bo Karmel zajawił się cięciem drzewa, pociął drzewo i go nie sprzątnął. Oby miał jakieś naprawdę powody, dlaczego tego nie zrobił. No nie.
Ale mam lipę teraz.
Czemu?
No róże się hopie. No mam lipę. Muszę teraz sprzedać ciągnik i kombajn.
Co jej zrobił?
Kombajn jest za słaby.
No to lipa. Nie musisz kombajnu sprzedawać. Sam header wymień.
Header, no.
Na mniejszy.
Ale teraz sprzedam ten ciągnik. Pociąg jedzie? Nie jedzie.
Nie, widzę, że coś się nie chce ładować na tą przyczepę. Zobaczcie. Nie.
Nie było słychać, co nie?
Ale co?
Nic, nic.
Nie, że pulcha puściłeś.
Nie, nie, nie. <laughs>
<laughs> Puf.
Nie, aż taki nie jestem.
Takie było, takie puf. <laughs>
<clears throat>
Nie, to nie było twoje puf?
Nie, chodziło mi o elektryka.
Jakiego elektryka? <laughs>
Tego. Czy też nie było słychać?
Nie, nie, nie słychać nic.
O, no to git.
Nic, będę woził chyba po dwie gałęzie normalnie, bo... Zaraz będzie dzień.
No przynajmniej mi nie będą uciekały pieniądze.
No. Znaczy tam trochę, tam po 100, zależy jaką masz podatek za ziemię.
A to jeszcze jakiś podatek jest?
A to w życiu nie płacisz podatków?
W sumie w życiu są pewne dwie rzeczy. Śmierć i podatki.
Tak. I że zginiesz biedny.
Dokładnie.
Tragedia, tragedia. Jak zapierniczam z tym drzewem, no bo... Jak Karmel będzie oglądał, to będzie wiedział, że źle zrobił z tym drzewem. <laughs>
Tu, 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 tu.
Pablito, jak będziesz zbierał, to już tak, żebyś mógł wszystkie te swoje baniaczki pozabierać, jo?
No jo, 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 jo.
Bo później, że ja się przypierdalam, ale to naprawdę, wiesz... Ja sam nie wiem, czyje jest czyje. Tutaj widzę jakieś baniaki, nie wiem, czy one czasami do ciebie nie jechały.
Ja tam kupiłem nawóz i... Nawóz i nasiona.
Ja chyba za szybko skręciłem i teraz... Dobra, tu muszę...
A jest, kto jest jeszcze na serwerze?
Kto?
Kto jest na serwerze?
A, już ci powiem. To jest na serwerze dziś teraz. Jestem ja, jest Tetris, jesteś ty, jest Mateusz,
No, no, no. A Tetris się nic nie odzywa.
Liu i jest Mateusz i Duran, czyli Rolnik i Stefan.
<laughs>
A no faktycznie przez ten most będzie lipa.
No, no, no. Ja się rozpędziłem i po prostu przez niego przebrykałem, nie? Ej, gdzie ja mam? Gdzie ja pojechałem? Dobra, tu jest tartak. Wjadę tam? Dupa, nie wjadę.
A co ty masz?
Drzewo muszę po trochu wożę i...
Tartak jest wyżej, panie.
No wiem. Tu podjadę, dobra. To jest tak, jeszcze mapę się nie zna, to tak zawsze wychodzi.
Ja tylko wiem, gdzie są moje pola, a reszta mniej mniej.
O, jedno drewko zgubiłem. Ale to w takim miejscu, gdzie nikomu nie będzie przeszkadzać, więc... Tam chyba mogłem też pojechać z tym drewnem.
Dobra, godzina 17:30.
Daleko masz do pracy?
Nie, z 5 kilometrów.
I czy samochodem jeździsz?
Mhm. Znaczy, no, nie, 8. Bo muszę naokoło przejechać, tak, 8? 8.
Ja też jakby pracowałem, to miałem 3 km, a jak samochodem to 5. <laughs> Też naokoło trzeba było iść i tak to wzdłuż toru szedłem. O, Karmel wchodzi.
No, w sumie ja tak samo. Ja muszę wyjechać od siebie, pojechać na tak jakby jedną z obwodnic, czy chuj wie, jak to się nazywa. Zatrzymałem się, wiem, zatrzymałem się. I dopiero tak tą niby obwodnicą, niby, czy nie wiadomo co, jak to się... A tak? To wystarczy, że przejdę przez tory i już prawie jestem.
Te tory, nie? Zawsze te tory są.
O, oddali moneta. Super!
Tego nie przewidziałem, że się mogę wywrócić o śmieci.
Czyli...
Abelto, kurde.
Zna się te różne techniki, nie? <coughs> O śmieci się wywróciłem, jo? Więc na dzisiaj to będzie to wszystko. Tak naprawdę chodziło tylko o to, żeby wam wytłumaczyć, dlaczego może nie być odcinka w przyszłym tygodniu innego.
Ale nie, bo po co?
I tak jak wszędzie zawsze powtarzam, serdecznie zapraszam na serwer. Możecie wejść sobie przez Discorda, tam jest dwóch administratorów, jakim jest Kameleon i Tetris. Ja mówię Tetris, bo znam go jako Tetris, a to jest Transiaczek i jakoś tak się on nazywa. No. Tak to wygląda. I ja będę się żegnał. Bo nie będę was zanudzał, jak drzewo sprzątam. Bo widzicie, że to idzie bardzo mozolnie. Więc na razie dzięki, cześć.